عید آمد و عید آمد، آن بخت سعید آمد.
Nie ma podróży bez celu, mówią twórcy telewizyjnego programu podróżniczego Światowiec i radiowego cyklu Cafe Południk. Elżbieta i Andrzej Lisowscy, para krakowskich autorów wydanej 1 czerwca nakładem oficyny Epika zbeletryzowanej książki o dalekich krajach i egzotycznych kulturach pod tytułem Południki Szczęścia.
Jeżeli jest pasja i jeżeli jest właśnie desperacja, jeżeli bardzo, bardzo się chce ruszyć, zobaczyć, odkryć kawałek świata, to on jest otwarty. To się naprawdę pojedzie.
To jest tak jak z chorobą, każdą, nie tylko poriomanią, czyli niekontrolowanym popędem wędrowniczym.
Popędem.
Który u Państwa zdiagnozował zaprzyjaźniony lekarz psychiatra, dodajmy.
No, lekarz psychiatra, profesor Zdzisław Ryn oczywiście żartował trochę, ale w tym coś jest.
Oczywiście trochę w cudzysłowie to jest.
On, my, nasi przyjaciele z Explorers Clubu i nie tylko, wszyscy podróżnicy i marzyciele mają taki rodzaj choroby. Nasze południki szczęścia są o wędrowaniu między światami sakrum i profanum.
W książce uderzył mnie pewien fragment, kiedy tubylcy świętujący swoje rytualne, tak, święta w tym transie pisali na przykład życzenia na skorupce od jajka i mówili, że wierzysz czy nie wierzysz, tu się po prostu te życzenia spełniają.
To było na wyspie Dżerba
To była wyspa El.
Jakie przekonanie głębokie o tym.
w Tunezji. Wyspa Dżerba w Tunezji, Żydów z całego świata.
To jest doroczna pielgrzymka, która się odbywa w maju. Z reguły Żydzi z całego świata wtedy przyjeżdżają na Dżerbę. Na Dżerbie zresztą była ogromna społeczność żydowska. W tej chwili parę wiosek, ale w dalszym ciągu tam mieszkają. Tych rodzin nie jest dużo. Natomiast rzeczywiście to jest bardzo ważne, święte miejsce. Święte jest dlatego, że tam zostały według tradycji wbudowane jakby fragmenty drzwi z jerozolimskiej świątyni. Wierzyć czy nie wierzyć, oni wierzą. Z wiernym się nie dyskutuje.
Życzę dalszych udanych wypraw i nie leczcie się Państwo z tego uzależnienia. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Nie zamierzamy.
My też dziękujemy i bądźcie otwarci na świat i nie bójcie się, nie bójcie się marzeń.
Pozdrawiamy serdecznie. Szerokiej drogi, dalekich podróży, uśmiechu w świecie.
Z autorami książki Elżbietą i Andrzejem Lisowskimi rozmawiała Jolanta Zdolska-Gurgul. Do posłuchania zaprosił audioexpress.pl, właściciel aplikacji AudioBlog.
عید آمد و عید آمد، آن بخت سعید آمد. برگیر و دهل میزن کان ماه پدید آمد. عید آمد و ای مجنون غلغل شنو از گردون، کان معتمد سدره از عرش پدید آمد.